Ze mną Rafał Radziszewski po meczu z GKS-em Tychy. No nie udało się.
No dokładnie, pierwsza tercja przespana, później od połowy drugiej tercji zaczęliśmy grać, Tychy trochę się cofnęły i my prowadziliśmy grę i jakoś to wyglądało lepiej niż ta pierwsza tercja i połowa drugiej, więc zabrakło czasu, żeby wyrównać i przegraliśmy, no, tak jak było to widać na meczu.
Węgry czujecie w kościach jeszcze? Dały się we znaki?
No, na pewno te trzy mecze graliśmy codziennie. Teraz w poniedziałek mieliśmy wolne, wtorek trening, środa znowu mecz, więc na pewno tych sił ubywa. Kadrę mamy wąską, więc no, trzeba grać. No, na pewno to się odbija jakoś na nas, ale no nic nie pozostaje, tylko trzeba grać i widać, że w trzeciej tercji mieliśmy siłę, żeby jeździć. Nie wiem, pierwsza tercja przespana i zadecydowała o wyniku dzisiejszego meczu.
Rafał, temat może drażliwy, ale no nie da się go nie poruszyć dzisiaj. Trener Zacharkin ogłosił powołania. Jak wygląda twoja sytuacja tak naprawdę reprezentacyjna? Ty nie pojechałeś do Kijowa, w tym momencie dostaje powołanie bramkarz z Polonii Bytom.
<laughs> Widocznie trener wie lepiej, kto jest w formie i nie wiem, ja nigdy nie odmawiałem gry w kadrze. Zawsze jak było powołanie, zawsze byłem na tej kadrze. Widocznie trener ma inną wizję zespołu, powołuje zawodników nowych, młodszych może i lepiej. Na nich się będzie opierać kadra. Nie grają, nie walczą.
Rafał, no powiem szczerze, bardzo ładna wypowiedź oficjalna. Natomiast no pogadajmy szczerze, no.
No nie, no nie ma żadnych tam zgrzytów jakichś.
Na zgrupowaniu przed Mistrzostwami Świata w Doniecku nic się nie...
Nie, absolutnie. Trener powiedział, że podziękował, ja podziękowałem i to rozjechaliśmy się. Kibicowałem chłopakom, żeby zrobili ten awans, wiadomo, znamy się z kadry, więc nie ma mowy o żadnym jakimś zgrzycie tam.
Chłopacy okej, mówię o linii zawodnik-trener.
Nie, tam nie ma rozmowy, nie ma dyskusji żadnej z trenerem. On ma autorytet, on jest trenerem z najwyższej półki. Taki tu przyjechał, takiego zatrudnili i on ma jakąś wizję na tą polską reprezentację i powołuje tych zawodników. Ja za jego kadencji zagrałem w kadrze W sumie dwa mecze, no to na tyle challenge'ów i na tyle, więc od razu byłem, wiadomo, wykluczony z gry o walkę o pierwszego bramkarza tej kadry obecnej i tak to wygląda, że trener wziął na mistrzostwa Przemka i Kamila, więc teraz też stawia na Przemka i dobiera tam dwóch młodych bramkarzy, więc no szuka chyba drugiego, nie wiem. Bo nie wiem, miałem co więcej powiedzieć, no chyba wszystko.
A komentarz do innych powołań, twoi koledzy, zwłaszcza tu mam na myśli Damiana Sabonia, który się nawet na rezerwie nie zmieścił.
Znaczy, no na pewno, no dokładnie, no to jest, co chodzi o Damiana, Damian też myślę, że ma podejście takie jak ja w tej kwestii, że wiadomo, nie jest różowo, ale myślę, że dla naszej drużyny, która nie ma jakiegoś mocnego składu w tym roku, a jesteśmy powiedzmy w czubie tabeli, wygrywaliśmy z lepszymi drużynami od siebie kadrowo i pierwszy atak gra świetnie, strzela bramki, nie wiem, 80% bramek strzela pierwszy atak nasz i na pewno powinien być ktoś powołany z tego ataku. A tu rezerwa dla Kowalówki, dla Arona. Damian nie wiem, czy zakończył w ogóle, czy też by pojechał, gdyby był, to nie wiem, to nie rozmawiałem z nim na ten temat i no dla tych Kowalówka i Chmielecki, młodzi zawodnicy, którzy się plasują w czołówce punktacji kanadyjskiej, więc myślę, że ich powinien powołać w głównym składzie, a nie na rezerwę, bo to jest trochę niepoważne.
W ogóle. Powinien twoim zdaniem.
No dokładnie.
A ty jakbyś dostał powołanie, pojechałbyś?
Na tą chwilę nie.
Podziękowałbyś raczej.
Raczej tak. Są jeszcze niedograne sprawy ze zgrupowania wcześniejszego przed mistrzostwami, gdzie związek ściga kluby, żeby płacili w terminie wszystkie opłaty robił, a z tego co wiem, do tej pory zawodnicy nie dostali od mistrzostw żadnych pieniędzy za zgrupowania.
Czyli nazwijmy rzeczy po imieniu, zaległości sięgają kwietnia tego roku.
Dokładnie. Dniówki za każdego innego prezesa były dniówki kadrowe takie i zawsze były to wypłacane od razu, najpóźniej przed następnym challenge'em czy zgrupowaniem. No w tym roku już było jedno zgrupowanie jakieś w lato po mistrzostwach No i teraz już trzecie od mistrzostw, więc no już te długi trochę sięgają i myślę, że
Mówisz teraz o innych zawodnikach.
o innych zawodnikach dokładnie. Ja tam nie mam dużych zaległości, bo tylko byłem na zgrupowaniu przed mistrzostwami, na mistrzostwa nie pojechałem, więc wiadomo, że ja mam najmniejsze zadłużenie, ale ci zawodnicy, co jeżdżą non-stop, no to już mają sporo tam pieniędzy w związku zamrożone.
Rafał, takie pytanie, no, sezon już się zaczął dobrą chwilę temu, ale cały czas kibice sobie jak co roku zadają to samo pytanie, czy Radzik jak ze zdrowiem, czy wytrzyma cały sezon?
Na pewno tych lat nie ubywa, tylko przybywa i jest sporo tych meczy, wiadomo, zagraliśmy już.
Zmiennika w tym roku godnego jakoś?
No jest tak jak jest, no co roku jest ciężko. W tamtym roku nie broniłem 9 minut całego sezonu, więc no to jest <laughs> pół tercji nie broniłem, a wszystko obroniłem w tym roku. Na razie jeszcze nie miałem odpoczynku, ale staram się, no wiadomo, ze zdrowiem nie ma kontuzji, odpukać oby nie było najważniejsze i myślę, że jestem w stanie wytrzymać cały sezon, ale
Uspokajam sytuację, nie jest to jakoś tak, że masz jakieś niepodleczone urazy, które się czają, czekają na koniec sezonu.
nie, wiadomo, to jest, urazy się zdarzają, ale to są jakieś delikatne takie rzeczy, które masażysta naprawia nas i na razie tych kontuzji nie jest dużo. Wiadomo, że bramkarz nie jest narażony aż na tyle urazów, co zawodnicy w polu. Jest mniej starć jakiś i tylko jakieś naciągnięcia czy coś, ale na razie nie ma mowy o tym i jest w porządku.
Rafał, takie pytanie. Jesteś już długie lata podporą naszej drużyny. Przed tym sezonem nie przedłużałeś umowy, ponieważ miałeś dłuższą. No, skoro mówimy, że cały sezon na tobie stoi, sezon w sezon, drużyna, były już jakieś rozmowy na temat przedłużenia kontraktu, czy raczej czekamy tutaj, aż rok się skończy?
No, znaczy, no nie było w tamtym roku też, klub dopiero rozmawia z zawodnikami, co im się kończą umowy w kwietniu, więc no jest to troszkę późno, wiadomo, że
Pytam dlatego, że bramkarz to jest szczególna pozycja, a no nie czarujmy się, jesteś no naszą podporą.
no nie, do tej pory podpisywałem wcześniej, wiadomo, przed końcem kontraktu już były jakieś rozmowy prowadzone, ale w tym roku jeszcze Nikt nie rozmawiał.
Powiedzmy tak, czy gdyby ktoś z klubu, z zarządu klubu chciał podjąć rozmowy przed końcem sezonu, przed playoffem, teraz póki jest spokojnie, to byłbyś zainteresowany?
Na pewno, ja już tu jestem 10. sezon, więc no już troszkę czasu spędziłem w Krakowie, już tu zadomowiłem się, córka chodzi do szkoły od początku, więc no jest to dla mnie tak naprawdę teraz dom i nawet gdyby się pojawiła jakaś oferta, nie wiem, obojętnie z jakiej drużyny, to naprawdę nie ma za dużo co myśleć, tylko po prostu bym podpisał tutaj. Wiadomo, sponsor bardzo dobry, jak na polskie warunki, nie ma żadnych problemów finansowych, wypłacane są pieniądze.
Powiedzmy otwarcie, bo to jest ważne słowo, co powiedziałeś, kiedy jeden z obrońców odszedł przed tym sezonem, mówił, że są jakieś zaległości, prawda, z premiami i tak dalej. Nie ma w tym momencie żadnych zaległości klubu wobec zawodników.
Na czym zaległości? My jesteśmy dogadani, wiadomo, że premia jest zawsze wypłacana troszkę później, nie zawsze jak się zdobywa mistrza, to jest na drugi dzień wypłacana premia za mistrzostwo i to są jedyne kwestie, które nie są wypłacane na bieżąco, bo wiadomo, klub też ma różne rzeczy do płacenia, chodzi tu o piłkę, też środki wiadomo, że są dużo większe nakładane na to, ale klub od razu nam powiedział, kiedy możemy się spodziewać tych pieniędzy i nie ma, wszystko jest jak należy.
I pod tym względem nie ma niedomówień.
No jest to naprawdę w tej kwestii to jest klub, który jest w czołówce na pewno hokejowy. Chodzi mi tu o hokej, bo wiadomo, są różne problemy, nie płacą, chłopacy grają za darmo, to nie jest dobre i wiadomo, klub też nie ściąga jakichś zawodników, nie wiadomo jakich, chodzi o kwestie finansowe, ale no, buduje drużynę na tym szczeblu, co ma akurat taki budżet zapewniony i tak to wygląda i dlatego też nie ma problemów, bo wiadomo, że można ściągnąć 30 zawodników, obiecać im pieniądze różne wirtualne i później wiadomo jak jest w Krynicy w tej chwili, gdzie chłopcy już czwarty miesiąc są bez pieniędzy i teraz myślą, co zrobić.
Rafał, użyłeś tutaj takich pięknych słów wcześniej, że tutaj teraz twój dom i w ogóle no, pochodzisz z Sosnowca. W Sosnowcu przed sezonem była budowana drużyna ta właśnie, która teraz wylądowała w Krynicy.
Mhm.
Nazwijmy rzeczy po imieniu. Czy zanim tam trafił Przemek Drobny, Były jakieś pytania wobec ciebie?
Nie, absolutnie nie. No, buduje ją trener Zacharkin. Widać, nie widzi mnie w drużynie, więc nie było żadnej rozmowy na ten temat.
Tam też nie było.
Tam też nie było.
Rafał, wielu kibiców się zastanawia, tak naprawdę nie mamy możliwości sprawdzenia tego naocznie z trybun. Co potrafi Kulik, co potrafi Robert Kowalówka?
Znaczy, na pewno to jest ciężka, ciężka rola takiego bramkarza drugiego, który jest odgórnie drugim bramkarzem i rzadko dostaje szansę swoją. I na pewno stara się, z Kowalówki dopiero przyszedł w tym roku, więc na pewno młody chłopak, który by dostał szansę bronienia, ma warunki na to, żeby bronić. Wiadomo, że mecze to jest najważniejsze, nie treningi, nie trenowanie, tylko na meczach bramkarz potrzebuje meczy przede wszystkim. No i Kulik tak samo bronił, byliśmy w lato na turnieju, bronił jeden mecz, świetnie zagrał 1-1 ze słowacką drużyną, przegraliśmy po karnych, ale mecz bronił bardzo dobrze.
Kulik?
Wiadomo, że zdarzają się błędy, bo nie jest doświadczony w meczach, czyli zdarzają się, błędy się zdarzają każdemu, ale wiadomo, że no, ciężko powiedzieć, bramkarz potrzebuje ogrania w meczach, no i tego brakuje.
Pytam się tak twoim zdaniem, powiedzmy to otwarcie, najbardziej doświadczonego, najbardziej utytułowanego bramkarza w Polsce. Widzisz go na treningach. Kibice tak naprawdę nie wiedzą, gdyby zdarzyła się sytuacja, że musi wejść. Mogą być spokojni?
Myślę, <laughs> że tak, żeby to ogarnął, bo już trenuje z nami długi czas i myślę, że dałby radę. Wiadomo, nie wiem jak. Bramkarz musi mieć psychikę dobrą i to jest też bardzo ważne, bo wiadomo, że... Ale myślę, że u niego jest w porządku.
Ty masz dobrą psychikę?
<laughs> Ja myślę, że tak, bo... No, myślę, że tak.
Jak na innych lodowiskach zdarzają się...
No to jest, zdarzają się różne akcje.
Jak to na ciebie działa?
Dla mnie to nie działa, no śmieję się z tego tak naprawdę i no, różne są rzeczy, więc w tym akurat nie mam sobie nic do zarzucenia, że się stresuję czy bardziej denerwuję, to nie działa na mnie w ten sposób.
Rafał, takie trochę pytanie o technikę bramkarską. Po pierwsze, jak u nas w lidze, w takim klubie, jak sam mówisz, bardzo porządnym jak na polskie warunki, jak Cracovia, wygląda trenowanie bramkarza? Czy ciebie trenuje trener Rohaczek, czy twój trening polega na trenowaniu z zawodnikami, że oni robią ci jakieś najazdy, strzały?
No dokładnie tak wygląda. No nie mamy i to jest na pewno Na pewno widać, teraz jest dużo bramkarzy Czechów, Słowaków, którzy przyjechali, czy Kanadyjczyków i widać, że ta technika u nich, poruszanie się w bramce na lodzie jest o niebo lepsza niż na nas, na polskich bramkarzach, bo oni pracują, są trenerzy od bramkarzy, którzy pracują z nimi dzień w dzień i po prostu to jest widoczne teraz, bo teraz dla mnie trener bramkarzy jakby przyszedł, no to już mnie nie nauczy za dużo rzeczy, bo po prostu jestem już przyzwyczajony do swojego stylu jakiegoś bronienia i po prostu już ciężko by było w tym wieku coś zmieniać.
Bo nie mamy trenera bramkarzy.
Wiadomo, tu przychodzę do tych dzieci raz w tygodniu, tak, przyjeżdżam sobie, córka jeździ na łyżwach, ja tam z nimi wychodzę, pojeżdżę z nimi trochę, pokazuję im, bo tak samo oni by zaczynali bez trenera bramkarzy w tym wieku, gdzie wiadomo, ja jakieś tam doświadczenie już mam, może nie do końca jakoś technicznie dobrze to wykonuję, ale no takie są realia, że w klubie nie ma takiej osoby i no i ja też cały od początku, od 7 roku życia, jak trenuję hokej, też nie miałem w Sosnowcu, może też tak właśnie przychodził taki trener i no i coś tam nam pokazywał, ale no to jest trochę mało.
To jest kwestia, do której chciałem zaraz wrócić. Natomiast jeszcze takie pytanie. Często, kiedy są transmitowane mecze, to dziennikarze takiego hasła używają, takiego wiecznie żywego w swoim przypadku. Kiedy obronisz jakąś sytuację, trudno się mówi, bo Radzik broni na lewą stronę i napastnik się pomylił. To według ciebie naprawdę, ty rozmawiasz z tymi napastnikami, to naprawdę ma znaczenie, że jesteś odwrotny?
Nie, ja myślę, że to nie ma znaczenia. To jest po prostu, że byłem jedną osobą w Polsce, która broniła odwrotnie. Teraz jest bramkarz z Jastrzębia, tak samo broni na prawej stronie, ma łapaczkę, więc to nie jest, to jest właśnie takie gadanie komentatorów, może troszkę starszych.
Napastnikowi to raczej według ciebie...
Nie, myślę, że nie, że napastnik widzi, nie ma głowy w lodzie, jak jedzie na bramkarza, tylko patrzy, gdzie bramkarz ma miejsce, gdzie ma mu strzelać, a nie jest to jakaś różnica.
Rafał, poruszyłeś tutaj temat, że z młodymi zawodnikami, że im pokazujesz i tak dalej. No wiemy, że nasz kapitan Daniel Laśkiewicz jest mocno zaangażowany w szkolenie młodzieży i tak naprawdę kibice poza tym niewiele więcej wiedzą, jak to wygląda. Ty jesteś aktywny w tym temacie, ponieważ kibice tak naprawdę mówiąc o bramkarzach najczęściej wspominają tutaj Jakubowskiego, że to jest ten bramkarz, który trenował z młodzieżą i potem już nic.
No to właśnie ja od tamtego roku, czy jestem zaangażowany, przychodzę raz w tygodniu, W czwartki na te treningi. Przychodzę też z córką, córka sobie jeździ, też żeby troszkę się pouczyła, wiadomo, i przy okazji wychodzę z nimi raz w tygodniu. Wiadomo, tych meczy jest tyle, że naprawdę też nie chcę się za bardzo nam przyjeżdżać na to lodowisko tyle razy dziennie, więc Daniel jest tu 3 razy w tygodniu, więc szacunek dla niego, że naprawdę jeszcze to ogarnia, bo na przykład w poniedziałek mamy po południu trening, a on zostaje i wraca do domu o godzinie tam 11, we wtorek jest mecz, w środę znowu jest trening rano i on ma trening wieczorem z dziećmi. Ciężkie jest to, wiadomo jak się gra, jakie jest tych meczy. Piotrek Jakubowski nie bronił, tak szczerze, to no, był drugim bramkarzem, nie bronił, nie miał rodziny w Krakowie, był sam tutaj, więc przychodził z tymi dziećmi i on teraz z tego, bo rozmawiam z nim, to w Gdańsku też trenuje tych bramkarzy, ma jakąś tam smykałkę do tego i po prostu no tak to wygląda.
Sam mówisz, że Jakubowski trenuje w Gdańsku. Wiemy, że Marek Rączka też dobre wyniki osiąga jako trener. Widzisz w tym kierunku jakieś swoje
Znaczy chciałbym, wiadomo, chciałbym na pewno, tak jak mówię, no coś robić w tym kierunku, jak już skończę tak naprawdę grać i wtedy tym się zająć tak na poważnie.
inklinacje takie na przyszłość?
Teraz wiadomo, jest to tak bardziej po prostu przychodzę, żeby coś tym chłopakom pokazać, oni widzę.
To ma też mentalne znaczenie, że widzą kogoś takiego jak ty.
Tak, no dokładnie,
Nie ukrywajmy, jesteś pewnego rodzaju pomnikiem już.
cieszą się, że przychodzimy, że mogą trochę potrenować i no i wiadomo, to jest na razie taka amatorka bardziej, ale później jak już się skończy te granie, to wiadomo, żeby się chciało zostać przy tym i jeszcze coś w tym kierunku działać, żeby to szło do przodu.
Ostatnie pytanie, Rafał. Będzie w tym roku obrona, mistrzostwo?
No, na tą chwilę chcemy grać jak najlepiej, wiadomo, walczymy o te czwarte miejsce. Widać, te mecze są wyrównane, wszystkimi można wygrać, wszystkimi można przegrać i po prostu no, staramy się jak możemy, wiadomo, czasami nam to wychodzi, czasami nie. I o mistrza na tą chwilę bym nie mówił, że obronimy mistrza, tylko naszym celem jest czwórka, tak jak w tamtym roku.
A medal?
No, medal wysoko bardzo, ale no, jak się uda, będzie super, ale czwórka, będziemy zadowoleni z czwórki. Wiadomo, że jak my jesteśmy w czwórce, to później już możemy namieszać troszkę i oby tak było w tym roku.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Na razie.
Powodzenia.